No i co to może być innego? To to lotek. Idę zmienić. Siemano. Eee,
Skręć w lewo. Skręć w prawo.
niedziela, przed ósmą, a ja nie śpię.
Następnie skręć w lewo.
Nie śpię, słuchajcie, tak jak mówiłem, traktor. I jadę właśnie go obejrzeć. Kurde, ale jest zimno. Znaczy zimno, no, no zimno jest rano, nie rzeźko. Yy, jadę obejrzeć traktor. Jadę zobaczyć dla szwagra jedno urządzenie. I jadę obejrzeć jeszcze jedno urządzenie. Wszystkiego się dowiecie za chwilę. Mam kawałek drogi, dlatego jadę rano. A co do totolotka, kurde, zamknięty za rano. To nic, mi się powinno udać, yy, przyjadę po. I yy, wymienię jak, jak wrócę po prostu. Nie będę czekał teraz, bo jeszcze muszę zjechać zaraz na C P N. A, to nawet pasa nie zapinam. Zatankuję od razu, bo jest i pewnie by wystarczyło, ale ja nigdy, jak już wiecie, nie wyjeżdżam paliwa do końca. Eee, co więcej mam wam do zakomunikowania. Słuchajcie, był bardzo duży odzew, jeżeli chodzi o bronę aktywną z licytacji. Ona jest nieaktualna, ale wczoraj wieczorem e, kolega, którego pozdrawiam, do którego ostatnio dotarła beczka, e, no ostatnio, no tak, kiedy dotarła? W piątek dotarła. E, I zakupił tydzień temu, nie wiem czy pamiętacie, oglądałem yy, Bobcata takiego Tomasa, łyżkę i bronę aktywną Rau.
Skręć w lewo.
No i on zakupił łyżkę, bo mu potrzebna. Ona tam jeszcze jest. Co do Bobcata, na razie temat ucichł, yy, ale co do brony, cena tej brony zjechała na półtorej tysiąca euro. No bo tam jest luz jakiś, coś tam i e, klient w końcu powiedział, że daję półtoraka i zabieram. Tak więc gdyby ktoś był zainteresowany, czekajcie, ja sobie pina by wbiję, jeżeli pozwolicie. Dobra, lejemy. Yy, cztery centy droższe, u nas jest zawsze droższe, jak tam co ostatnio tankowałem, a różnice trzy, trzy kilometry, nie no więcej z pięć. Yy, słuchajcie, gdyby ktoś był zainteresowany, półtorej tysiąca euro, ona fajna była. Ona też jest z, chyba z wałkiem, w sumie to nie pytałem o wałek, wiecie, ale yy, kurde, no jest do poprawek tak samo jak ta Leli, nie? Tam yy, No nie wiem, to łożyska jakieś też trzeba będzie powymieniać trochę, nie? Trzeba ją sobie będzie doprowadzić do ładu, ale też będziecie już wiedzieć i wiedzieli, co macie, a cena mi się wydaje taka dosyć atrakcyjna, nie? Tak więc gdyby ktoś chciał, to dajcie znać. W miarę tak na szybko, nie? No bo ja tam nie chcę chłopaka też trzymać w niepewności. Ja też mu nic nie obiecywałem, nie? Że ktokolwiek to weźmie, no bo... Bo skąd mogłem wiedzieć? I co więcej, i standardowo, bardzo prosiłbym was o zostawienie jakiegoś komentarza w trakcie oglądania, możecie cokolwiek napisać dla zasięgów, nacisnąć tą łapkę i no i subskrypcję, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Pozwólcie rozwijać się temu kanałowi, tak? A ja co, tankuję, zaraz zobaczymy, ile wejdzie i szoruję. Mam kawałek drogi, dlatego wczoraj mi się nie uśmiechało w tamtą stronę jechać i bardzo dobrze, bo doleciało jeszcze jedno urządzenie, które chętnie, chętnie pojadę i zobaczę. W tej z powrotem ile mam kilometrów? Chyba sto sześćdziesiąt. Tak więc na południe, przed południem powinienem wrócić. Ile to będzie leciało? Nie? Koniec. pięćdziesiąt siedem litrów, niedużo. Jeszcze dolejemy po sam kurek. Niech już będzie w opór. No i dobra. Stelepać go. dziewięćdziesiąt pięć euro, sześćdziesiąt litrów. Ale nie zobaczę ile kilometrów, bo było chyba dotankowywane coś. A tak, bo mi przecież kartę ostatnio zablokowali. Oj, długa historia, ale czytajcie korespondencję z banku. Z banków, bo ja nie czytałem i jakichś tam danych swojej firmy nie sprawdziłem, coś tam nie aktualizowałem i zablokowali mi konto.
Skręć w lewo.
Kurde, nic nie widzę po prawej stronie, muszę się... O, dobra, pusto, muszę się tak wyłamywać. Jednak jak są szyby z tyłu, to też wcale nie jest źle, powiem wam. A tak to, o tak jak jest coś pod skosem, to no niewiele widać. No i zablokowali mi i później problem odblokować to, no ale finalnie jak widzicie zatankowałem, czyli jest odblokowane. O, zaraz wam jeszcze pokażę miejscówę. Da, nadal stoi ten Magnum yy, siedemdziesiąt dwa dziesięć czy coś takiego. Yy, pamiętacie, kiedyś oglądałem takiego wiśniowego i o tutaj zaraz jeszcze wam tylko pokażę.
E, I już się rozłączam. Stoi nadal, ale sprawny na sto procent jest, bo w traktor pullingu chłopak nim bierze udział. I myślę, że go teraz to już zostawił, bo nie widzę, żeby gdziekolwiek go ogłaszał. Stoją dwa. Tutaj. Hobby. I tam stoi jeszcze kilka i stoi również ten Magnum, nawet dach stąd widać, ale, ale wy teraz to nie zobaczycie, bo jest ciemno, tak więc co, słuchajcie, nie przedłużam, jadę i widzimy się na miejscu. W pierwszej kolejności zajeżdżam obejrzeć urządzenie dla szwagra. Jestem. Jest jeszcze beczka. dziesięć tysięcy litrów, ale tu już poprzegniwane widzę. Jedna opona nowa. Też żeby było ją otwierać. Niby działa. Nówka sztuka jedna. Made in, kurwa, Rasia.
Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
Rosyjska opona. dwadzieścia osiem, dwadzieścia sześć. No nie jest powciągana czy coś. Deszek pęknięty. Zaczyna strzelać, wałek w zestawie. I tutaj mamy Merk. I który to rok jest? dziewięćdziesiąty trzeci. No, Bez napędu, ta aby ośka, hamulce. To wszystko. Pompa. Pompa, pompa. No i co, słuchajcie. Silnik Nissan. Nie pali. Ponoć pompka paliwa, benzyniak. Nie ma akumulatora. Opony. dwutysięczny rok. Zobaczcie jaki zaczep. Dwa zaczepy w sumie ma, jeden dorobiony, jakiś wydeszek. I wiecie co jest najlepsze? No kupiony. Szwagrowi do warsztatu. Widły jadą. Mają czym go załadować. Jest gdzie go wsadzić. Tutaj mamy to siach. No i co? Zostawiam zalikę i uciekam dalej. No i co, słuchajcie? No szwagierek kupił właśnie wózek. Wiem, że to zaraz powiecie, że złom to tamto. No pewnie, że złom. Ale jeżeli ma możliwości sobie sam doprowadzić do ładu, to porobi. Coś tam poprawi, sam mówił, wypiaskuje, najwyżej pomaluje. Cena tutaj pozwala na to, nawet i na remont silnika mi się wydaje. C C C, cena czyni cuda. Tak więc tu nie ma co też wymagać od niego, ale z czasem jak sobie go doprowadzi do ładu za fajne, tak mi się przynajmniej wydaje, dosyć rozsądne pieniądze. Taki do warsztatu to myślę, że w zupełności wystarczy. I benzyniak to jak go tam doprowadzą chłopaki do ładu, to przynajmniej to palić będzie chciało, nie? No, tak więc co, no... Co dzwonić, umawiać transport.
Skręć w lewo.
I niech go zabiera.
Krypka fajna. Nawet jakaś tabliczka jest. A, siłownik jest jeden, nawet suchy. Ale jest jeden problem w niej. Rama jest git. Wsporniki są git. Fajna ogółem. Drzwi ma nowe. No ale kurwa nie ma podłogi. Zobaczcie, druszlak. Burty jeszcze by były. Ale odtąd trzeba by było wyłożyć blachę, nie? Jakąś grubszą. Siłownik, widać, że ruda go tu gdzieś delikatnie wzięła, ale jest schowany. Dalej myślę, że jest gitas. Nie ma do czego nawet podpiąć, nie? Drzwi są git. Opony jeszcze będą chodzić. Nie jest jakiejś tam pierwszej nowości, rewelacji, ale linka. Tu jest ucheftane trochę. Dyszel jest regulowany. Tutaj. A i tam nie, tam to nie wiem po co. A tu można przypiąć i tam można, krótszy można zrobić. Tak kurwa dosyć ciekawa, nie? Światło. Dawno to nie było używane. Jakiś olej w środku jest. No co? I nakładki nawet ma jeszcze. Z, kurwa z osiem ton to na pewno wejdzie w nią. Z tymi nakładkami. No tylko podłoga, nie? Trzeba ucheftać podłogę. Ale myślę, że cena tutaj będzie dobra. Zaraz się dowiem, jeszcze potarguję trochę. Ale tutaj trzeba się śpieszyć w razie coś. No co tu więcej oglądać, kurwa? Przyczepa jak przyczepa, nie? Kurwa, drut. Silnik ponad działa. Ale to ma kurwa dużą kabinę. I jest co przy nim robić. To ma fajnie na słupku już ma wszystkie te. Skrzynia jakaś inna. Ku mnie. Fotel kurwa na bogato.
Duży pierdolony. To jest już bydle, ale patrzcie, mokro dookoła pod nim. Opona rozdarta. To też jest słaba. No ma. W silniku ma stan. Nie widzę nikogo, nikt mi nie odpisał dzisiaj. Ale kurwa kolos. Nie jedzie w ogóle. Stoi w miejscu, silnik pali. Ale to ma kurwa podnośnik. Matko bosko. Bydle. No nic, to nic nie załatwię więcej. Jak ktoś był zainteresowany, to się wróci. No jebane wszystkiego. Z Francji. No kurwa dzik. O, jest koń. Tam jeszcze coś małego stoi. Nie ma chłopaka, ale mam do niego kontakt, jeżeli chodzi o tego M X-a. dwa tysiące pierwszy rok, plus minus dziewięć tysięcy godzin. Obstawiam, że dziewiętnaście ma. E, nie jedzie w ogóle. Silnik ponoć odpala. Kwit jest. Opona rozdarta, jedna tylna, przednia też do wymiany. E, no jak widać, nie? No kurwa. I cena za traktor to jest piętnaście tysięcy euro, oczywiście plus transport.
Za trzysta metrów. Skręć w lewo.
A cena za przyczepę to jest, słuchajcie, dwa tysiące sto euro. Eee, myślę, że atrakcyjna. No podłogę trzeba, nie? Trzeba coś rzucić tam. Nie ma innego wyjścia. Jakąś blachę i po, poprawiać sobie to.
Skręć w lewo.
Burty, rama, wszystko jest git, standardowo nie ma kwita. Eee, dosyć ciekawa opcja. Tak więc gdyby ktoś był zainteresowany, to piszcie importmaszyndg małpa w p kropka p l. Ale ten, teraz mijam znowu tego case'a, ale on ma kurde przód długi. I to jest koń. To jest koń pociągowy. No to jest już Magnum, nie? No jak Magnum. Duży jest. No i piętnaście tysięcy euro plus transport. A ja, słuchajcie, kończę ten film. Zastanówcie się z tą broną Rau.
Za czterysta metrów. Skręć w lewo.
No i zachęcam do powrotu do filmu wczorajszego. Tam też jest kilka ciekawych maszyn. Jeżeli byście, bylibyście czymkolwiek zainteresowani, kontakt macie w opisie filmu, ale dla przypomnienia importmaszyndg małpa w p kropka.
Skręć w lewo.
p l. A jak zaczynam nareszcie niedzielę, jadę jeszcze totolotka wymienię i jadę do domu. I też trzeba coś zjeść, jakieś śniadanie, poodpoczywać trochę.
Za sześćset metrów.
I wam też życzę udanej niedzieli.
Skręć w prawo.
Trzymajcie się. Patrzcie, gdzie zajechaliśmy. Idę zobaczyć, czy moja kartka z numerem jest. Czy ktoś ją zapierdolił. Jest. Jest moja kartka z numerem telefonu. Nikt jej nie dotknął nawet. Czyli chuj wie, tu może właściciela tego już nie ma. Może już ktoś nie żyje. Jest tu C P N obok, można by było się zajechać, zapytać, ale znając życie, skąd sprzedawca będzie wiedział. Jak to widać, że stoi tyle czasu. Czyli raczej chyba z tego to będzie nic.